Siemano, witamy na kanale KOWgarage.
Dzisiaj zajmiemy się golfem, który przestał odpalać.
Zapraszamy.
We're rising, we're falling, we'll make it through.
Siemano.
We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Ostatniego poranka, jak co ranek, podszedłem sobie do golfa, chciałem odpalić, odjechać do pracy, ale fura mi nie odpaliła. Myślałem, że to kwestia akumulatora, więc zmieniłem akumulator. No na tym drugim tak słabo, ale zakręcił, w końcu zagadał. No i pojechałem sobie do pracy. I wracając z pracy, mimo że akumulator wiedziałem, że jest dobry, no to znowu był problem z odpaleniem. Ale się udało. Przyjechałem do domu. No i tak, podmieniłem z powrotem na swój akumulator, który cały dzień się wtedy ładował. No ale fura nie odpalała, po prostu było słychać tylko takie pstryknięcie, tyknięcie rozrusznika i nic się nie działo. No więc tak, wziąłem się za oczyszczanie styków wszystkich tutaj. Już część jest poczyszczona, przeczyściłem klemy, śruby. Tutaj widać, że jest przeczyszczona masa, tam przy, przy silniku też przeczyściłem. No i potem zabrałem się za czyszczenie tutaj styków właśnie przy rozruszniku. No i niestety odkręcając śrubę, która tutaj była, nie udało mi się jej odkręcić, po prostu się urwała i połamała się obudowa od elektromagnesu. No więc problem rozwiązujemy w ten sposób, że kupiłem po prostu nową część, którą będziemy montować zamiast starej. No i miejmy nadzieję, że to pomoże. Jeśli nie, no to trudno, będziemy szukać przyczyny dalej. No ale ja jestem na razie dobrej myśli, mam nadzieję, że to będzie to. No i tak, póki co mamy tutaj dziurę po rozruszniku i czego się nie spodziewałem, to to, że mm, śruby, które trzymały rozrusznik, tutaj widać trzy otwory są, no to te śruby też były zaczepione o poduszkę silnika, a w zasadzie taki montaż do podu- taką łapę. No i odkręcając rozrusznik po prostu silnik się trochę przesunął, opadł, więc to jest kolejny problem, z którym mam nadzieję, że sobie poradzimy, bo no inaczej, inaczej się tego rozwiązać nie da. Ale jest podnośnik, więc będziemy naginać trochę tutaj silnik albo budę, żeby otwory trafiły na swoje miejsce. No i tyle. No. Zobaczymy, czy podłączenie na nowo na przeczyszczonych stykach coś pomoże.
Ogólnie, tak jak widać, rozrusznik mamy wyjęty, tak jak Toni wcześniej mówił. No i to, co połamał, to ten elektromagnes, który trzymał się zaledwie na trzech śrubach. Fakt, że były bardzo mocno zapieczone, no jednak ze starości tam zaśniedziały te, te śruby i tam się coś porobiło, że ciężko odkręcić. Ale tak, jeszcze taka uwaga, tu jest taki haczyk, gdzie jest stary? Nie ma starego. Tu jest taki haczyk i, i to się ciężko ściągało, w sensie trzeba wiedzieć po prostu, a to trzeba tak od góry yy, zarzucić i po prostu na ten haczyk, o, i on wtedy wskakuje i się nie da wyjąć tego, po prostu trzeba no, takim mykiem. No i tak, no i w sumie zmieniamy tylko to, bo, bo to zostało połamane. Tak naprawdę nie wiemy, czy to jest przyczyna niedziałającego rozrusznika, ale no miejmy nadzieję, że tak.
No więc dobra, przechodzimy do składania tego, co tu mamy. Czyli tak, tu idzie sprężynka. I teraz tak, pozycja tego, nie wiem, czy to ma znaczenie, ale spróbujmy tak. Ups. Aha, tu się od razu by trzeba było przykręcać. Dobra. Czyli musimy chwycić to śrubką. Jakiś śrubokręcik.
Śruby były mocno przykręcone, także ja radziłbym też y, mocno dokręcić, y, żeby po prostu tam, nie wiem, nic się nie stało, może jakoś tam y, wysuwa czy coś, to...
Jo, może działają tutaj jakieś siły w sumie na to, nie?
Mm.
Szczerze nie wiem, bo robię to pierwszy raz. Dobra, wstępnie przykręcone. Wydaje mi się, że to tak było. Tutaj trzeba jeszcze jakąś nakręteczkę znaleźć. W sensie znaleźć, założyć po prostu, żeby tą masę przy, przykręcić. O.
To to chyba za mało, co? Czy dobra?
Zaraz się okaże. Idealna. No dobra.
Trzynasteczka.
Więc tutaj mamy masę już przykręconą. A tutaj będą szły pozostałe przewody, które są na furze. Także dokręcamy to, dokręcamy to i widzimy się przy aucie.
Właśnie wkładamy rozrusznik.
Tak, rozrusznik jest na miejscu, tylko właśnie pojawia się ten problem, o którym mówiłem wcześniej, że żeby go poprawnie zamontować, to trzeba śrubami, które są długie, trafić tak, żeby one przeszły przez łapę silnika. Więc tutaj trzeba będzie trochę pokombinować, bo o, tu może zobaczysz to.
O, tutaj widzicie, wystaje śruba z tamtej strony.
Z latareczką, o. Nie wiem, jak to ująć, żeby zeszło.
No tak jak miałeś.
Nie, żeby widać, że nie na tym samym poziomie po prostu są. To jest ta dziura tu przy filtrze po prawej.
O, tutaj powinna wejść śruba, która jest tam te dwa centymetry niżej.
No.
Więc musimy teraz podnieść silnik. Mm, nie wiem jeszcze za co. Na razie tutaj jest podparty za skrzynię biegów, tak po prostu, żeby niżej nie spadł. Ale no myślę, że to będzie trzeba trochę zmienić ustawienie tego, żeby bardziej od tamtej strony go jakoś złapać i, i podnieść.
Ta idzie, czek, ale czekaj, bo... No teraz no. Idzie, idzie w górę. Jeszcze, jeszcze, o, fura też idzie do góry. No dawaj jeszcze. O, już mam.
Tak wsadziłeś?
Czekaj, skręcę trochę.
Tam jest gwint, no.
O co? No ale został na podnośniku, tak?
No dobra. Zobaczymy jak pozostałe, nie?
Reszta ruszeki do
Pokaż jak to wygląda. A, no trafiło. Czyli dobrze się podniósł. Także jest ok. Przykręcamy dalej śrubki i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Tak jak widać, mamy przykręcony już rozrusznik na gotowo i teraz Antoś jeszcze czyści styki.
Tak, dokończam robotę, od której się zaczęło wszystko. Czyli właśnie czyszczenie styków, bo są już takie brudne, zaśniedziałe. Tutaj widać jakieś takie olejowe, aż smary takie, no brzydkie. No to jak już mamy kawałek części nowej, no to i to niech chociaż w miarę wygląda. No i zaraz będziemy tutaj skręcać. Tu są takie dwa przewody, które dokręcamy do tej śruby. Tutaj jest wtyczka, która nachodzi na ten, na ten pień, czy jak to tam zwać. No i w zasadzie potem co? Podpiąć tylko akumulator zostaje. No i zobaczymy, czy, czy zakręci, czy zagada, czy nie.
Prawdziwy mechanik nie używa treszczotek ani y, pneumatów, tylko robi wszystko zwykłym kluczem.
No tak.
No to odpalamy golfa. No i kręci. Dobra, gaś. No. Sprawdź jeszcze raz, dla pewności. Od strzała łapie. No powiem tak, fartem się udało, bo Antoś połamał część, elektromagnes, kupił nowy, ale nie było tak naprawdę wiadomo, czy to to. Ale brzęczy.
Komputer pali.
Coś się ustawia.
Coś się pali.
No, także naprawa wyszła pomyślnie.
Naprawa była robiona na czuja. Podsumowując, y, takie małe gówienko kosztuje dziewięćdziesiąt zeta. E, no więc ja myślałem, że będzie taniej. Wyszło jak wyszło, ale w każdym razie działa, więc jestem zadowolony, bo mam czym jeździć. No to tak, robota zrobiona, wymieniliśmy ten elektromagnes. Okazało się, że to pomogło. E, teraz Golf odpala, odpaliłem go już z trzy razy i odpalił za każdym razem. Mm, póki co, no myślę, że jeszcze trzeba pojeździć, zobaczyć, czy na pewno wszystko działa, ale jestem dobrej myśli, no bo kręci dobrze, mm, nie ma tutaj żadnych problemów, więc cieszę się, no bo, no bo się cieszę, bo działa, mm, więc tutaj jest gitarka. Myślę, że no tutaj jeszcze właśnie poobserwować, przyjrzeć się temu parę dni, zobaczyć, czy nie ma jakichś niepokojących wydarzeń, ale raczej nie powinno być. Chyba się udało.
No, my dziękujemy za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subika. No i co, do następnego filmu, a w następnym filmie najprawdopodobniej będzie albo jakiś vlog z tak wszystkiego, albo Citroen C pięć wymiana filtrów, także zapraszamy do następnego filmu też. I co, siema!
Siema!